Dzień dobry, nazywam się Artur Trzaskoma, jestem ordynatorem oddziału chirurgicznego oraz dyrektorem do spraw medycznych w Powiatowym Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze.
Panie dyrektorze, czy sytuacja jest y, trudna albo niebezpieczna?
Sytuacja generalnie jest trudna, natomiast nie dotyczy to tylko naszego szpitala. W naszym szpitalu problemów w sensie problemu finansowego, czyli zagrożenia dla ciągłości pracy szpitala, z tej strony nie ma. Natomiast jak wszystkie szpitale, tak samo i nasz szpital, mamy ciągłe problemy z organizacją dyżurów, szczególnie na oddziale wewnętrznym oraz na oddziale pediatrycznym. Od kilku miesięcy tak naprawdę bardzo intensywnie poszukujemy lekarzy, którzy zgodziliby się dyżurować na oddziale wewnętrznym oraz na oddziale pediatrycznym. No, rozmowy cały czas z kilkoma osobami toczą się w takiej czy innej formie. Nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, na jakim one są etapie, czy te osoby się zgodziły na zatrudnienie, czy nie zgodziły. Na to pytanie niestety nie potrafię odpowiedzieć. Zresztą do momentu, dopóki nie podpiszą formalnie umowy, to ciężko jest <laughs> powiedzieć, czy ta umowa faktycznie dojdzie do skutku.
Z czego to wynika, że nie ma lekarzy w całym kraju?
Myślę, że z problemów organizacyjnych całego systemu opieki zdrowotnej w naszym kraju, myślę, że z kilku aspektów. Raz z niedoskonałości czy niedostatków szkolenia personelu medycznego, trochę ludzi z wykształceniem medycznym wyjechało. Druga rzecz, że liczba lekarzy w Polsce przypadająca na sto tysięcy mieszkańców jest jednak zdecydowanie niższa niż w reszcie, czy reszcie, czy w reszt-, pozostałej części Europy.
Mhm.
Nawet u naszych południowych sąsiadów tych lekarzy na sto tysięcy mieszkańców jest zdecydowanie więcej. Dodatkowo, no proszę pamiętać, że większość z nas pracuje przynajmniej w kilku miejscach. Ludzie po prostu momentami chyba też mają dosyć, a kolejną rzeczą, która się na to wszystko nakłada, to jest to, że większość młodych ludzi kończących akademie medyczne czy uniwersytety medyczne w naszym kraju zdecydowanie woli zostać we Wrocławiu, w Warszawie, w dużym, w dużym mieście, niż przyjść do pracy w mniejszym ośrodku, który no, z racji tego, że jest mniejszy, dysponuje też pewnymi ograniczeniami. Są problemy z organizacją staży, do specjalizacji, do różnych innych rzeczy. No, oni wolą po prostu zostać we Wrocławiu. W związku z tym, że system jest tak zorganizowany, że miejsca rezydenckie, które są dla lekarzy rezydentów, czyli rozpoczynających specjalizację, są głównie w miejscach typu klinika taka czy inna, no to do mniejszych szpitali ci ludzie po prostu przychodzić nie chcą, bo, bo tutaj praca po pierwsze jest, w moim odczuciu, jest jednak cięższa, wymaga więcej od lekarza, nie ma takiej możliwości konsultowania w ciągu pięciu, sześciu minut każdego z jakimkolwiek problemem.
Myślę, że problemów czy rzeczy, które się składają na to, że personelu medycznego w Polsce nie ma, jest po prostu bardzo wiele. Nie czuję się jakby możliwość wytłumaczenia, dlaczego tak się dzieje. Takie pytanie raczej do ministra.
Jasne. Czy właściciel wie o sytuacji panującej w szpitalu?
Tak, starostwo zostało kilkakrotnie informowane o tym, że mamy problemy z znalezieniem lekarzy na, na dyżury i z prośbą też o pomoc w znalezieniu tych, tych dyżurantów, ponieważ no, swoje kanały takie, które mogliśmy wykorzystać, one były wykorzystywane.
Nie zadziałały.
W niewystarczającym stopniu, o tak.
Mhm.
To, czy nie zadziałały, to, to nie jest najlepsze słowo. Natomiast no, nie udało się osiągnąć swoimi kanałami tego, co byłoby no, optymalne dla szpitala czy dla pacjentów.
Mhm. Na sesji Rady Powiatu padł wniosek, żeby zwołać sesję nadzwyczajną i przedyskutować ten problem. Starosta powiedział, że takiej możliwości nie widzi i zaapelował do radnych, żeby szukali lekarzy. Czy to jest... Jakby pan to skomentował?
To znaczy w, uważam, że każda pomoc się przyda, więc jeżeli którykolwiek z radnych jest w stanie znaleźć lekarza, który będzie skłonny podjąć w naszym ośrodku pracę, jak najbardziej. Każdy pomysł jest dobry.
Panie dyrektorze, co dalej? Bo y, zapewne istnieją procedury, które y, mówią, że trzeba zgłosić wojewodzie i tak dalej. Co teraz?
W momencie, kiedy w mo-, znaczy na razie pracujemy tak jak, jak dotychczas, szukamy w dalszym ciągu, natomiast zgodnie z wszelkimi formalnościami, jeżeli będzie taka sytuacja, że nie będziemy w stanie jako szpital zapewnić ciągłości opieki nad pacjentami, zarówno organ założycielski, jak i Narodowy Fundusz Zdrowia w odpowiednich terminach zostaną o tym poinformowane.
Mhm.
Media, społeczeństwo, nasze, nasi, nasi pacjenci również zostaną oni o, o tym poinformowani, ale dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli pewność, że taka sytuacja jest e, już zaistniała i nie mamy, nie mamy możliwości jej cofnięcia. Tak? Poza tym, nawet gdyby doszło do takiej sytuacji, jest to mocno teoretyczne, przynajmniej na dzień dzisiejszy, to za każdym razem byłoby to nawet nie zamknięcie, tylko w najgorszym przypadku raczej czasowe zawieszenie, bo nie planujemy zamykania szpitala, zamykania oddziału. To chciałbym powiedzieć jasno, że nie planujemy takich ruchów.
Mhm. Okej. Właśnie na mieście się mówi, że z dniem pierwszego czerwca szpital przestanie funkcjonować.
No.
Dementujemy?
Na, nie mogę powiedzieć, że z dniem pierwszego czerwca szpital przestaje istnieć, bo no, istnieć nie przestanie. To, tego się nie da zorganizować do pierwszego czerwca. Znaczy można wyburzyć, tak, ale to w formie żartu.
Ale jest takie zagrożenie?
To w formie żartu.
Mhm.
E, istnieje ryzyko, że będziemy mieli problemy z ułożeniem grafików, natomiast na oddziale wewnętrznym i na oddziale pediatrycznym, bo te dwa oddziały są najbardziej zagrożone. Natomiast czy pierwszego czerwca będzie zamknięcie? Nie sądzę.